Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj pokażę Wam zestaw, którego nazwa totalnie mi nic nie mówi. Przed Wami Nook's Cranny i domek Rosie. 535 elementów za 330 zł katalogowo w al.to naturalnie taniej, natomiast ta cena katalogowa jest bardzo wysoka jak na tę liczbę elementów. To nie są Star Warsy, żeby tyle za to płacić. To też nie jest Jurassic World, gdzie dostajemy duże odlewy dinozaurów. Nie wiem, czemu ta cena jest tak wysoka. Może ktoś źle przeliczył w Excelu. Nie wiem, nie umiem tego uzasadnić, wybaczcie. I tak jak mówiłem już kilka razy, miałem plan kiedyś pograć w Animal Crossing, ale zawsze coś. No a od 2 miesięcy to w ogóle nie odpalałem Switcha, bo Franek i Klockon i praca i w sumie wszystko, ale głównie Franek. No więc wiecie, tak to już jest. Ja się w ogóle zastanawiam, jak Michał Pisarski jest w stanie znaleźć czas na to, żeby sobie pograć, skoro też ma małe dziecko. No, zazdroszczę. Muszę go spytać, jakie są metody na to. Ale dobra, pudełko. Pudełko wygląda w ten sposób. I tak, domki są spoko. Domki naprawdę mi się podobają. Są ładne, są kolorowe, są fajnie wyposażone i nawet są takie dość kompletne, bo nie można im zarzucić tego, że są zbyt płytkie. Mają przednie części dachów, mają nawet takie ułożenie, że można i drugą część dachu zarzucić, więc ogólnie rzecz biorąc są ładne, są bawialne, jest do nich wygodny dostęp. No i figurki. Figurki, które oczywiście cały czas będę to powtarzał przy okazji Animal Crossing, bardzo mocno kojarzą mi się z Fabulandem, więc jest to, jakby nie patrzeć, taki Fabuland XXI wieku. No i to chyba tyle. A no i to jest oczywiście takie, wiecie, do modyfikowania. Możemy sobie tam coś poprzekładać, poprzestawiać, żeby to nieco pozmieniać, więc są też takie opcje, ale ja już nie będę Was zanudzał. Idziemy to otwierać, a potem będziemy mogli zobaczyć, czy te domki naprawdę wyglądają na żywo tak fajnie jak na pudełku. Od przodu te domki naprawdę wyglądają uroczo, dość prosto, ale całkiem słodko. No i też możecie zobaczyć, jakie znajdują się tutaj okna na podmianę, czyli chyba te zaokrąglone możemy zamienić na takie kwadratowe. Złożę to będę wiedział, na razie to się mogę zastanawiać, ale w sumie całkiem spoko to wygląda, tylko znowu mam wrażenie, że jest tutaj trochę więcej, nieco bardziej rozwiniętego budowania, jak na potrzeby tak prostych konstrukcji. Dokładnie taki sam przykład jak choćby z samolotem, który całkiem niedawno Wam pokazałem z serii Animal Crossing. Tak to wygląda w środku. No, jeśli chodzi o domy z drugiej strony, tak jak mówiłem, te ściany po głębokości są całkiem, powiedziałbym, pełne. Oczywiście nie mamy tutaj ściany i zwieńczenia dachu, żeby mieć wygodny dostęp do środka. A tu możecie zobaczyć, jak się podmienia te okna. Możemy sobie oczywiście tutaj usiąść, coś zjeść, napić się.
Tylko mam problem, bo nie wiem, o co chodzi z tą figurką, czemu on jest taki zblazowany, czy on po prostu ciągle jest przemęczony, ten Tom Nook, bo sobie teraz tak podglądam, jak się ta postać nazywa. No nie wiem, będziemy się zastanawiać, będziemy się dowiadywać, a wy piszcie w komentarzach, bo wszelkie komentarze od graczy Animal Crossing mile widziane. Dobra, z tej instrukcji składamy sobie wszystko, co w workach od pierwszego do czwartego. W tej z kolei składamy to, co w workach od piątego do siódmego. Co istotne, nie stwierdzam naklejek, pod tym kątem jest dobrze, no ale wysoka cena, no to tego już musimy wymagać. Budynki z przodu mi się podobają. W środku jest fajnie, bo możemy sobie wiele rzeczy przekonfigurować. Rzeczywiście są tutaj same nadruki, nie ma absolutnie żadnej naklejki. A co do figurek, to już sobie zweryfikowałem. Tak, to jest shop. Taki bardzo zblazowany, jakiś posmutniały, a może po prostu już leki przestały działać. No ale mamy shopa, no i mamy kotkę, a poza tym mamy te takie elementy, które sobie możemy z różnych stron powpinać. A to drzewko, a to miejsce, gdzie możemy sobie wypić herbatkę. No to co? Oglądajmy to po kolei. Zacznijmy od tych trzech małych DLC klockowych, tak to nazwijmy. Mamy tutaj takie miejsce, gdzie jest parasol, są krzesła i jest też możliwość zrobienia sobie takiej popołudniowej herbatki. Możecie zagryźć gofrem, ciasteczkiem i zastanawiam się, czy jeśli ten goferek tutaj się znalazł, to za chwilę przyjdzie jedenastka, bo pomieszają się uniwersa. Ale nie, to chyba nie są gofry Eagles. Tutaj z kolei mamy drzewko i co istotne, drzewko jest otwierane i w środku znajdziemy taki badylek. Napiszcie mi w komentarzach, co to za badylek. Samo drzewko bardzo mi się podoba, jest takim drzewkiem, które kojarzą mi się z zestawami LEGO Classic z dawnych lat. No a tutaj mamy taki fragment planszy, gdzie po prostu możemy sobie na przykład ustawić rower, żeby ktoś nim sobie popylał. Na przykład pewien człowiek w sutannie, który ma na imię Mateusz. Zgadnijcie, o kogo mi chodzi. Budynek numer 1 to sklep, sklep u Szopa. Mógłby się tak nazywać, sklep u Szopa, ale tak się nie nazywa. Tutaj mamy taki pojemnik przed sklepem i znajdziemy w nim no, choćby marchewkę. Chociaż mnie to się kojarzy, wiecie, z trutką na szczury, że często na przykład przed stacjami benzynowymi stoją takie pojemniki, jest napisane: uwaga, nie dotykać, trutka na szczury, promieniotwórczej w ogóle. A tu mamy jakąś taką tablicę, może ze zleceniami dla Wiedźmina. Ja to tak widzę, ale wiecie, ja gram w trochę inne gry, jak już gram, chociaż ostatnio to w ogóle bardzo rzadko gram w ostatnich latach. No, a w środku mamy całkiem dużo asortymentu, bo możemy tutaj kupić takie przysłowiowe mydło i powidło. Co prawda nie ma ani mydła, ani powidła, ale możecie kupić kwiatek, radio, gitarę, wiadro, a tutaj nawet mamy jakąś lodówę i w lodówie znajdziecie, o, choćby jakąś rybę, Te żołędzie, pisaliście mi w komentarzach, co to są za żołędzie, ale jak zwykle nie pamiętam. I tu są jakieś nasionka też, więc ogólnie rzecz biorąc spoko i to wszystko ma gdzieś tam nadruki, więc ja to oceniam na plus. Fajnie, gdyby byłby taki dach nieco bardziej zabudowany, choćby tutaj mógłby się pojawić i wtedy miałbym wrażenie, że budynek jest nieco bardziej kompletny, ale i tak uważam, że wygląda to całkiem spoko pod kątem zabawowym. A tak z kolei wygląda dom tej kici. Ani to kicia rożek, ani to kicia kocia, no chyba że kotka psotka. W środku tutaj w skrzynce znajdziemy oczywiście list, bo jest to skrzynka na listy. Ładnie prezentuje się ta dwukolorowa dachówka. Mamy też fajne drzwi, sama futryna też jest taka dość solidna i tutaj mamy opcję kustomizacji okien, bo możemy sobie na przykład zdemontować takie okno i wstawić takie. Dawajcie też znać, które wam się bardziej podobają. Mnie chyba te zaokrąglone podobają się bardziej, więc to demontuję i szybko ekipa remontowa wjeżdża, bo ja mówię, wyremontujemy wasz dom i się udało. Jest latarnia, tutaj jeszcze rosną sobie kwiatki, no a w środku mamy różne akcesoria. Jeśli chodzi o akcesoria, to mamy tutaj na przykład fotel, tam jest taki niewielki stoliczek kawowy, tu z kolei znajdziecie jakiś piekarnik, jest lampa, jeszcze tutaj mamy szafkę nocną z kwiatkiem i łóżko. I oczywiście to wszystko można sobie łatwo odpiąć i jeśli chcecie mieć, o, no nie tak łatwo, ale dobra, łóżko niech zostanie w tym miejscu. Jak chcecie mieć lampę na środku, bach. Chcecie mieć lampę tutaj? Bach. No prawie jak w Simsach i jeśli chodzi o możliwości konfiguracji, jest to całkiem fajne. A jak mówiłem wcześniej, znudzą wam się okna, ciach i wymieniacie na inne. No i figurki, o tyle o ile ładne, to trochę budzące niepokój. Wiecie, jak te Mikołaje z dawnych zdjęć, jak zające wielkanocne z dawnych zdjęć, że takie, wiecie, dzieci były zawsze przestraszone, kiedy taka postać przychodziła i wydaje mi się, że gdyby zrobić z nich bohaterów horroru, też by to przeszło. No ale sweterek taki bardzo zwykły, myślę, że koleżanki Wednesday z klasy mogłyby takie sweterki nosić, no ale jeśli chodzi o odlew głowy, jest naprawdę spoko. Choć zdecydowanie bardziej podoba mi się Shop. Shop wygląda, jakby cały rok miał zapalenie zatok, oczy ma takie przymulone. Wiem, co mówię, bo ja sam mam przewlekłe zapalenie zatok, ale już na szczęście wyleczone. Ogon jak u Rocketa. No a jeśli chodzi o koszulę, ta mi się podoba, jest takie ładne, lekko poszarpane listki. Piszcie, czy te figurki wam się podobają, czy może ja po prostu jestem jakiś odklejony. Zestaw jest ładny, prezentuje się estetycznie, natomiast uważam, że cena katalogowa jest za wysoka. Warto kupić go wtedy, kiedy będzie w naprawdę dobrej promocji, czyli myślę, że i tak taniej niż 70% ceny katalogowej. No bo gdyby tutaj było trochę więcej figurek, ja wiem, że w Animal Crossing mamy figurki bardzo niestandardowe i te główki są ciekawe choćby z tego względu, że mają właśnie taką formę, jakiej nie znajdziecie w tych codziennie spotykanych minifigurkach. Domki prezentują się bardzo ładnie, tylko że brakuje mi troszeczkę większej zabudowy dachu, ale to jest ładne, kolorowe, estetyczne, spójne i jeśli chodzi o te elementy, które pozwalają nam nieco Przekonfigurować ustawienie tych konstrukcji, to też jest na plus. Dla najmłodszych spoko, dla osób niewkręconych w Animal Crossing totalnie nie. Z tego względu, że wiecie, tutaj oprócz tych figurek nie ma jakoś tak szczególnie dużej wartości pod kątem konstrukcyjnym. Zdecydowanie wolałbym sięgnąć po jakiś zestaw z LEGO Friends, bo ja w Animal Crossing nie jestem wkręcony, ale zakładam, że wśród Was są fani tej gry. No i piszcie, jak Wy te zestawy postrzegacie, bo jestem naprawdę bardzo ciekawy tej opinii. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!